Strój czy coś na kategorię A, czy trzeba mieć? Zacznijmy od głowy. Pytanie, czy chciałbyś jeździć w zasyfionym kasku, którego używały dziesiątki, a może nawet i setki osób o różnym poziomie higieny? Oczywiście ten kask będzie przepocony, używany przez wiele osób. Oczywiście są tacy, w tym na moim TikToku też, którym to nie będzie przeszkadzało i on może taki zarąbany kask, zasyfiony, śmierdzący założyć. No ja bym nie chciał mieć takiego czegoś na głowie. Podejrzewam, że ty też nie, więc lepiej byłoby mieć swój kask. Tym bardziej, że któraś z tych osób, które założyły ten kask wcześniej, ten naukojazdowy, miała wszy. I potem ty te wszy po tej osobie łapiesz. Kominiarka nie jest obowiązkowa, ale to powoduje, że ten twój kask po kilku godzinach jazdy nie będzie po prostu śmierdział. Oczywiście możesz prać sobie te wkładki, tylko im częściej te wkładki pierzesz, tym bardziej one się zużywają i już ten kask zatraca swoje właściwości, więc y, kominiarka byłaby tutaj idealnym rozwiązaniem. Zawsze po jeździe możesz ją sobie uprać. Kominiarka jest o wiele tańsza od kasku i tą kominiarkę można będzie przecież prać po każdej jeździe. Jeżeli masz słuchawki, to w kominiarce idealnie sobie podprowadzisz, nie słuchawki, tylko, no tak, słuchawki na kabelku. Najlepsze są na kabelku, właśnie. Podprowadzisz sobie mikrofonik koło buzi i będziesz, będziesz mógł sobie rozmawiać ze swoim instruktorem podczas jazdy. Powiedziałem o słuchawkach, tak. Najlepsze są na kablu jednak, nie na te bezprzewodowe. Niektóre bezprzewodowe działają, ale najczęściej one nie działają jak powinny, ciężko się dogadać, więc najlepsze są na kasku. Ale idealnym rozwiązaniem jest interkom, ale nie musisz go mieć, wystarczą słuchawki. Kurtka nie musi być motocyklowa, wystarczy, że ta kurtka zakrywa całe dłonie i uwaga, kurtka nie może być zapinana na rzepy. To może być zwykła, najzwyklejsza kurtka, bo tak jest w przepisach egzaminacyjnych, ale nie może być zapinana na rzepy. Bluza motocyklowa zgodnie z przepisami nie przejdzie, bo bluza motocyklowa, choćby miała kapitalne ochraniacze, to zgodnie z przepisami nie przejdzie, bo musi być kurtka. Ale jak masz motocyklową, to jest idealnie. Zresztą motocyklowe kurtki mają fajne wywietrzniki, to jest co innego niż zwykła kurtka, której ich po prostu nie ma. No i ma ochraniacze. Ale nie musisz kurtki motocyklowej mieć. Spodnie. Spodnie muszą być długie. Żebyś nie jeździł jak pierdoła, jak łajza, jak kursanci w dziadowskich szkołach nauki jazdy, którzy jeżdżą w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach. Wstyd, tak się po prostu nie robi. Tak nikt na motocyklu rozsądny, normalny nie jeździ.